Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Kacper, a ja witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale z gry Farming Simulator 19 naszej polskiej serii Wielka Wieś jak gdzieś. Jak widzicie, dzisiaj taki smutny dosyć troszeczkę odcinek, bo no jak widzicie o Jezu, ja się zbagowałem. Na dwukółce jest moja Kasieńka, no niestety idzie ona na sprzedaż już, wystarczająco ją nauczyłem biegania i tego wszystkiego, więc no... O Jezu, czy ja tak to obciążam? Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że taki ciężki jestem. Dobra, mniejsza o to, trzeba wziąć się trochę za bieganie. No i idzie na sprzedaż, natomiast będzie bardzo duży zarobek i zaraz wam wytłumaczę, co robimy z kombajnem. I tutaj jeszcze szwagier jedzie z ziemniakami, bo tam w miarę taka cena jest, ale jest po drodze, więc sobie jedziemy je sprzedać. Już chociaż jedną przyczepę, bo niedługo będą wykopki kolejnych ziemniaków, a ja mam jeszcze totę z tego sezonu, więc jedziemy totę sprzedać, bo trzeba trochę miejsca zluzować, wiadomo, nie? Ale i tak mam jeszcze bardzo dużo tych ziemniaków. No i tak, a propos kombajnu, no to tak. Poszukałem sobie trochę w modyfikacjach i znalazłem taki fajny kombajn, no będzie dosyć mało wydajny, ale postanowiłem, że go kupię, gdyż on bardzo tanio mnie wyjdzie, bo wyjdzie mnie po... Nie, chyba coś koło równych 50 tysięcy, tam 48, 9, 9,5, coś takiego, nie? Więc to jest dużo mniej niż ten bizon, bo za bizona miałem dać 130 bodajże tysięcy. Więc to jest dużo mniej. Jedyny jego mankament, no header ma podobny, natomiast jedyny jego mankament, że jeździ z prędkością 6 na godzinę tylko, więc no prędkość robocza nie zadowala mnie jakoś szczególnie. Ale postanowiłem, że... Jedziesz? Jedziesz. Postanowiłem, że tak zrobię, gdyż po prostu gdybym ja miał kupić teraz bizona na te moje tak dosłownie 3 pola tylko, to mi się to trochę nie opłaca, bo wydam bardzo dużo pieniędzy, a pól już nie kupię, no bo widzę, że i tak nie zarobię. Ledwo zarobię na tego bizona, a nie chcę dalej brać kredytu, bo wiecie, jak to z tymi kredytami jest, nie? Więc wolałbym właśnie kupić tego kombajna. Powiem tylko tyle, że to jest kombajn na N, a wszystkiego dowiecie się w kolejnym. Albo w kolejnym, kolejnym odcineczku, nie wiem, w którym będą żniwa, zobaczymy. Ty, tamten jedzie czy nie jedzie? Skubany. Jakoś jedzie. No i postanowiłem, że sobie kupimy tego New Hollanda. I lepiej na tym wyjdę, bo teraz bym wydał 50 tysięcy, jeszcze 8 mi zostaje. Wiadomo, sprzedam Kaśkę, to mi zostaje, jeszcze dodaję 50 tysięcy, więc to jest bardzo dobrze, bo wtedy mogę sobie pozwolić na jakieś pole. I to nie takie małe, na jakieś większe. No i na pewno potrzebuję jeszcze sprzętu, bo bym chciał sobie RCW do wapna kupić. Trzeba cyklop kupić do obornika, bo w ogóle sam rozrzutnik, beczkę, więc prasę rolującą, więc no pieniędzy potrzebuję w ciul, a ich nie ma, nie?
Więc sobie mam nadzieję, że jeszcze uda się trochę ziemniaków sprzedać. No i będzie dobrze, mam nadzieję, nie? A mówię, póki co kupimy sobie taki kombajn. Zawsze już jednak będzie mój, będzie mucił, nie będę musiał tutaj nikogo najmować. Więc zawsze jakiś plus już, nie? Dobra, cyk. Zjeżdżamy sobie na lewo. Tamten to gdzie jest? Nie jest daleko, więc my zrobimy sobie tak. Ustaniemy tu chwilę na poboczu. Włączymy ten kierunkowskazy. O, dajcie mi tego. Szwagier. Chodź tu do mnie. Co ty tak wolno jedziesz? A, bo ty masz 24, no możliwe. A, no. Dobra, ale ja już sobie dojadę, sprzedamy te ziemniory. Dobra, na hama. I rura. Jedziemy, bo właśnie tutaj jest sprzedaż ziemniaków. O, żebym turem nie zawadził. Dobra, czekajcie, najpierw muszę z tura wysypać, bo nawet na tura nasypałem. Dobra. Idziemy sobie dalej jechać. No i dostaliśmy jakieś 3200, więc nie jest źle, już 60 tysięcy przekroczyliśmy. Mówię, jak ja bym ziemniaki sprzedał, to jeszcze ze 20 tysięcy by wleciało, więc... No ale kurde, ceny są no takie średnie. Ja za tą przyczepę powinienem dostać ze 3400, nawet gdzieś 3,5. No bo jest cena tylko 528 chyba, jak dobrze pamiętam, a powinno być koło 700, a nawet miałem raz ponad 700, więc... No ale nic na to nie poradzę, te ceny są jakie są. No już daleko do handlarzu nie mamy. I tak się zastanawiam, bo skoro mam trochę tych pieniążków i kupujemy dużo tańszy kombajn, to nie wiem, czy nie dokupię sobie krowy jednej. Bo na jedno miejsce kupię właśnie konia dalej, a na drugie miejsce kupię sobie krówkę, bo jak widzicie mam 5 krów. I jak widzicie już nawet sporo mleka i tej gnojowicy i obornika też jest nawet całkiem, całkiem. Następne zwierzę też za 74 godziny, więc za niecałe 3 dni. Więc jestem zadowolony. Będziemy odbierać poród. Na pewno nagram odcinek z odbierania porodu. A póki co chyba kupię sobie jeszcze jedną krówkę. Właśnie już zawsze ta produkcja mi trochę ruszy bardziej. Jedna krowa to już dużo przy takiej małej ilości. Więc na pewno sobie dokupię. I będzie rura, dobra. Dojeżdżamy. Z Kaśką niestety się żegnamy. Też mi jest bardzo przykro, bo bardzo fajnie ją się tutaj pielęgnowało, ale niestety. Potwierdź. 50 tysięcy.
No i co? Bierzemy sobie w zamian konika kolejnego, tylko jakiego wziąć? Gniady, zabelowaty kasztan... Nie, nie, oddaj go. Kurde, nie cofaj mi. Dobra, weźmiemy tego ciemnogniadego, który będzie przypominał moją Baśkę starą. I teraz tak, czarno-biała krowa. Aha, to nie można za jednym... Aha, różnych zwierząt. Dobra, to trudno, to jednak nie bierzemy. A więc co? Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, komentarz, subika. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się i cześć. Do następnego.